Hot Sixteen nabijamy co. Robię w końcu to cudo. Znowu pierwszy raz robię Hot Sixteen Challenge. Niech to szybciej wypadnie z kraju do piekła. Niczym Hot Sixteen. Robimy teraz. Niech ten walony wirus wywala na dół albo do góry do piekła. To jest Hot Sixteen Challenge. Robię to tylko dlatego, że mamy mocną, nutka jest mocna, mocna jest ta nuta. Znowu let's go z tym Hot Sixteen. Nabijamy mocną tą nutkę. Let's go. Elo, eluwa, elo. Tu jestem ja. Lecimy z tym Hot Sixteen. Dobijamy tu sto wyświetleń i trzydzieści tysięcy łapek w górę. Znowu pozdrawiam każdego widza albo fana. Hot Sixteen, niech ten głupi wirus wyjdzie z kraju. Lepiej, aby nie było. Vito i Bella House jest pewnie też zamknięte. W ogóle pozdrawiam, bardzo fajny. Vito i Bella House. Nie byłem, ale widziałem na nagraniach, że fajne. Hot Sixteen. Niech to leci na polski YouTube. Niech to leci. Zostałem eliminowany przez Wiktora. Link w karcie macie na moje filmy. Pozdro. Jezus, padł. Hot Sixteen. Pamiętajcie.